Cześć, zapraszam na nowy odcinek programu Project Automotive. Test najbardziej kontrowersyjnego auta w tym roku, czyli Forda Mustanga Mach-E, mamy już za sobą. Pora jednak na drugi tom tej opowieści, bo dziś sprawdzimy Mustanga Mach-E G T, czyli elektryka w sportowej odmianie. Zaczynamy. To był start do setki, który według danych katalogowych zajmuje wersji G T trzy i siedem dziesiątych sekundy. Pojawia się przy tym jednak mała gwiazdka, gdyż mowa tu o pomiarze z tak zwanym one foot rollout, czyli po rozpoczęciu toczenia. Licząc klasyczną metodą będzie to cztery i cztery dziesiąte sekundy. Tak czy inaczej jest skutecznie i bardzo, bardzo szybko. Odczuwalnie jest szybciej niż zwykły Mach-E z napędem na cztery koła i baterią o pojemności dziewięćdziesięciu ośmiu kilowatogodzin, którym jeździliśmy wcześniej, ale szczerze mówiąc nie jest to jakaś przepaść, co sugerowałyby dane na papierze. W końcu w wersji G T mamy aż czterysta osiemdziesiąt siedem koni mechanicznych, czyli o dobre sto trzydzieści więcej niż w zwykłej odmianie. Tutaj jednak pora na kolejną gwiazdkę, bo pełną mocą dysponujemy jedynie przez pięć sekund. Potem do gry wchodzi ogranicznik, który ma za zadanie chronić żywotność baterii. A zatem do setki jest błyskawicznie, potem mniej. Ford tłumaczy to tym, że w większości krajów maksymalne dozwolone prędkości nie przekraczają stu dwudziestu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Prędkość maksymalna to teoretycznie dwieście kilometrów na godzinę, ale już powyżej stu czterdziestu auto przyspiesza niechętnie. Osiągi na prostej to jednak nie wszystko, bo ważniejsze jest to, jak Mach-E G T się prowadzi. I tutaj wersja G T gra w innej lidze niż zwykła odmiana. Przede wszystkim sztywniejsze jest zawieszenie, dzięki czemu kapitalnie kontrolowany jest tak zwany transfer masy w zakręcie. Auto praktycznie się nie przechyla, czy to w skręcie, czy przy mocnym dohamowaniu, dzięki czemu daje frajdę. Przyjemnie wysterowano również napęd, bo zdecydowanie czuć tu przewagę tyłu. Dzięki temu na wyjściach z zakrętów można pójść nawet małym slajdem. Ogólnie wersja G T pod kątem jezdnym przypomina mi standardowego Mustanga Coupe. Oczywiście nie mamy tu przeszywającego dźwięku czy manualnej skrzyni biegów, ale samo zachowanie auta w zakrętach jest dość podobne. Od wysokiej masy się tu nie ucieknie, więc nadal nie jest to najbardziej zwinny samochód, ale właśnie ta przewaga tylnego napędu czy samo przełożenie układu kierowniczego przywołują pewne skojarzenia właśnie z klasycznym Mustangiem. No cóż, pewnie inżynierom na tym zależało i faktycznie coś w tym jest.
I w sumie dla suwa to spory komplement. Mach E G T ma też zdecydowanie mocniejsze hamulce. To układ Brembo, z przodu tak zwany czterotłok i trzystuosiemdziesięciopięciomilimetrowe tarcze. Dodają one dużo pewności przy dynamicznej jeździe. Podobnie jak w zwykłym elektrycznym Mustangu mamy tu trzy tryby jazdy. Whisper, a więc jazdę płynną, spokojną i cichą, Active, czyli zrównoważoną, przyjemną i ciekawą, a także Untamed, zatem jazdę radosną, w której maszyna i droga współpracują ze sobą. To chyba najgłupsze opisy, z jakimi się spotkałem. Najbardziej ostry tryb wyróżnia się mocno zwiększoną reakcją na wciśnięcie pedału przyspieszenia. Teoretycznie jest też dostępna torowa opcja Untamed Plus, ale w testowym egzemplarzu nie była ona dostępna. Lekko przyczepię się do układu kierowniczego. Jego spore przełożenie to jedna sprawa, a druga to przeciętne czucie i opór. W takiej sportowej odmianie chciałoby się czegoś więcej. Tym bardziej, że co jak co, ale Fordy ze znaczkiem S T mają świetne czucie na sterach. A jak takim Mustangiem jeździ się na co dzień? Bardzo dobrze. Jest przede wszystkim super płynnie, co chyba najbardziej lubię w elektrykach. Tak naprawdę jedynym problemem może być sztywność zawieszenia. Nie jest to może jakiś totalny beton, ale jak na suwa jest już dość mało komfortowo. Coś za coś. Pozostaje też kwestia ładowania, ale dyskusja o infrastrukturze to już inny temat. Myślę, że przed zakupem takiego auta każdy rozważa to indywidualnie. Realny zasięg wersji G T wynosi około trzysta pięćdziesiąt do czterystu kilometrów. Zużycie utrzymuje się na poziomie dwudziestu do dwudziestu pięciu kilowatogodzin na sto kilometrów. Oczywiście jadąc w trasie sto czterdzieści kilometrów na godzinę zużycie będzie zdecydowanie większe, wtedy przejedziemy jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Ford Mustang Mach-E G T otrzymał z zewnątrz bardziej agresywny pakiet zderzaków. Samochód charakteryzuje się przednim splitterem, dwudziestocalowymi felgami czy znaczkiem G T na tylnej klapie. Inna jest też atrapa grilla, którą pomalowano na czarno. W połączeniu z lakierem Cyber Orange komponuje się to świetnie. Nie brakuje też nawiązań do klasycznego Mustanga, o których mówiłem już w poprzednim teście. W środku wersja G T zmienia niewiele. Otrzymujemy bardziej wyprofilowane sportowe fotele o zdecydowanie lepszym trzymaniu bocznym, a także wytłoczone logo G T na podłokietniku. Pojawia się też wykończenie alkantarą. Poza tym nadal mamy tu ogromny piętnasto i pół calowy ekran systemu multimedialnego, początkowo przytłaczający, ale jeżdżąc już Mach-E po raz drugi, spokojnie można się do niego przyzwyczaić. Miejsca z tyłu jest sporo, bagażnik również bez zmian. Jego pojemność to czterysta dwa litry. Ford Mustang Mach-E w wersji G T kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Jedynymi opcjami są dach panoramiczny oraz lakier, co podbija cenę testowanego egzemplarza do czterystu ośmiu tysięcy. To o około pięćdziesiąt tysięcy złotych więcej od zwykłego Mach-E, którego poprzednio testowaliśmy. Jest też wersja podstawowa, która otwiera cennik kwotą dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych.
To dużo więcej niż jeszcze kilkanaście miesięcy temu. Mustang Mach-E to elektryk, który rok do roku podrożał najbardziej, o około trzydzieści pięć procent. Aktualnie najbliższym konkurentem odmiany G T jest wprowadzona niedawno na rynek Kia E V sześć G T. Jej cena startuje od trzystu trzydziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.
O ile zwykły Mach-E kilka miesięcy temu przypadł mi do gustu, bo był po prostu dobrym i ciekawym elektrykiem, tak Mach-E w wersji G T jest tak zwanym autem kierowcy. To po prostu jeden z tych elektryków, które mają w zanadrzu coś więcej niż tylko prosty trik w postaci przyspieszenia na prostej. Czy zasługuje na nazwę Mustang? Temat kontrowersyjny, ale patrząc na to, jak jeździ, myślę, że tak. Dzięki za obejrzenie testu.
Jeżeli film Wam się spodobał, zachęcam do zostania naszym subskrybentem. Staramy się tworzyć więcej testów nowych samochodów. Zapraszam też do obejrzenia materiału o zwykłym Mustangu Mach-E. Do usłyszenia.